Start with congratulate Jagiellonia to the win.
Zacznę od gratulacji dla Jagiellonii za zwycięstwo.
We are, of course, very disappointed with the result.
Oczywiście jesteśmy bardzo rozczarowani tym wynikiem.
This was a game that we played good out on the pitch.
To był taki mecz, że wyglądało, że gramy dobrze na boisku.
We created a lot of score chances
Mnóstwo okazji do strzelenia gola.
and we didn't make Jagiellonia create so much score chances.
I nie pozwoliliśmy Jagiellonii stworzyć zbyt wielu takich właśnie okazji.
But in the end, both boxes, if Jagiellonia had a couple of shots, it's unacceptable to concede these goals. And of course, we need also to be honest, we should score a lot of more goals. So we are not good enough in both boxes to win this game.
No i tak podsumowując, patrząc z perspektywy obu pól karnych, Jagiellonia oddała kilka strzałów, ale nie powinniśmy my stracić tylu goli po tylu sytuacjach Jagiellonii i w drugą stronę, bądźmy szczerzy, przy tylu sytuacjach, które sobie tworzymy, musimy strzelać gole.
So big disappointed for the result, big disappointment how we acted in both boxes during the game.
Więc wielkie rozczarowanie tym wynikiem i wielkie rozczarowanie tym, jak wyglądamy w obu polach karnych.
Dobry wieczór. No, przede wszystkim jesteśmy szczęśliwi, ponieważ wygraliśmy mecz. To nie ulega wątpliwości. Jesteśmy szczęśliwi, bo daliśmy pożegnanie Iwanowi takie, jakie sobie wyobrażaliśmy, czyli dające mu 3 punkty i coś pozytywnego w pamięci, bo dzisiejszym pożegnaniem było tak naprawdę, był moment dla niego trudny w karierze, kiedy nie może kontynuować grania w piłkę. I tego bardzo chcieliśmy. A jeśli chodzi o samo spotkanie, no to patrząc troszeczkę wstecz i sięgając pamięcią do meczu w Szczecinie, to poszukałbym takiej analogii, w której te role dziś się odmieniły. Czyli Pogoń stworzyła sobie więcej sytuacji, wykreowała więcej z gry, Ale przegrała spotkanie. Także chylę czoła dla moich graczy, bo dzisiaj przede wszystkim wygraliśmy sercem. Nie piękną grą, nie mnóstwem sytuacji wykreowanych, ale sercem i determinacją i chęcią zwyciężania. Taki zespół, taki charakter zespołu chcę oglądać w każdej kolejce i myślę, że dzięki temu nabierzemy pewności i zaczniemy funkcjonować też troszeczkę spokojniej i pokażemy też piękny futbol, bo myślę, że na to też wszyscy czekają. Odnośnie strategii meczowej, to tutaj w pierwszej połowie mieliśmy spore problemy, jeśli chodzi o ustawienie skrzydłowych i bocznych obrońców Pogoni. Grali bardzo wysoko, stwarzali sobie przewagi na bocznych sektorach, w szczególności z naszej lewej strony i dzięki temu dochodzili do sytuacji. A po przerwie skorygowaliśmy nasze ustawienie, przeszliśmy na ustawienie, które stosowaliśmy w poprzedniej rundzie i ono nas bardziej zabezpieczało, a w konsekwencji w związku z tym, że Pogoń lubi dominować, otwiera więcej przestrzeni, to dało nam możliwości na to, aby stworzyć sobie sytuację i tak strzeliliśmy drugą bramkę właśnie po takiej sytuacji, ale trzeba powiedzieć i oddać Pogoni, iż dzisiaj była naprawdę zespołem bardzo niebezpiecznym, stworzyła sobie kilka dogodnych sytuacji, no ale taki jest futbol i to nie muszę nikogo przekonywać. My byliśmy w podobnej pół roku temu.